Jak zabezpieczyć patelnię, czyli inaczej jak ją zasezonować w momencie, kiedy nie posiada żadnej powłoki, ani nie jest ze stali nierdzewnej, tak jak ta. Albo taki wok. Tą konkretnie patelnię kupiłem ponad rok temu i gdzieś zaginęła w czeluściach szuflady. Jest ona ze stali tak zwanej wysokowęglowej, czyli inaczej rdzewnej. Jeżeli nie postąpimy z nią w odpowiedni sposób, to będzie rdzewiała, tak jak na załączonym obrazku. To jest nowy wok, który kupiłem trochę później niż tą patelnię, ale na początku trzeba je porządnie umyć. Teraz przyda się palnik gazowy. Najlepiej największy, jaki macie. Ja akurat mam taki. Teraz grzeję patelnię do momentu, aż całkowicie zmieni kolor. Najpierw na taki mocno ciemny, a potem błękitny. Po tym czasie patelnię smaruję olejem i wycieram, tak żeby pozostała tylko cienka warstwa. Podgrzewam do całkowitego wypalenia. Kiedy już przestaje dymić, wyłączam i odstawiam do całkowitego ostygnięcia. Tak wygląda patelnia po pierwszym razie, ale najlepiej taki proces powtórzyć dwa trzy razy, szczególnie na początku. W tym momencie staramy się unikać już mycia tej patelni w detergentach. Po trzech takich procesach do patelni nie powinno przywierać nawet jajko. Wok przed pierwszym użyciem można dodatkowo doprawić, smażąc w nim dodatki typu czosnek, cebulę czy imbir.